And through the chanting of the mantra given to him by his guru,
I poprzez intonowanie mantry, którą otrzymał ze swojego guru,
again and again he was propelled to higher and higher levels.
to ciągle, ciągle on jakby przeskakuje, czy udaje się na kolejne poziomy.
And he would go to some level, and there he would be satisfied for some time.
I on udaje się na kolejny poziom i przez pewien czas jest usatysfakcjonowany.
But then after some time, inside of him, there would be some dissatisfaction.
Ale po pewnym czasie pojawia się jakaś taka brak satysfakcji, czy nie do końca satysfakcji, niepełna.
And then he would again take shelter of his mantra,
Ponownie przyjmuje schronienie swojej mantry
and now he would go to a higher realm.
i znowu udaje się na wyższy poziom.
And there again he would feel satisfied,
Ponownie czuje satysfakcję,
but after some time again he would.
ale po pewnym czasie ponownie idzie dalej.
So his journey went through many different stages like this.
Więc jego podróż duchowa przebiega przez różne etapy.
Finally he reached Goloka Vrindavan, and there was his eternal Swarup.
Goloka Vrindavan. I to jest jego wieczna swarupa.
So Sanatana Goswami has shown that when we are searching for our relationship with Krishna,
Więc Sanatana Goswami ukazał, jeśli my naprawdę poszukujemy nasz związek z Kryszną,
this is called Krishna Anusandhan.
to jest nazywane Krishna Anusandhan.
Anusandhan means to search for.
Anusandhan oznacza poszukiwanie.
So what we are receiving now in the present time,
To, co my teraz otrzymujemy w obecnym momencie,
it is only the beginning of our stage of advancement in bhakti.
to jest tylko początkowe etapy <clears throat> rozwoju w bhakti.
And we have many, many levels to go.
Mamy przed nami wiele poziomów, które musimy przejść.
And also many lifetimes.
I wiele żyć.
And many gurus also.
I możemy mieć wielu gurów również.
And so much sadhu sangha.
I wielu sadhusanga.
So in this life, if we have bona fide sadguru,
Więc w tym życiu, jeśli mamy bona fide sadguru,
and we receive from him the conceptions in our hearts of this pure bhakti,
i jeśli otrzymamy od niego koncepcję czystej bhakti w nasze serce,
and we try to advance in our sadhan bhajan,
jeśli próbujemy awansować w sadhanie, w bhajanie,
then definitely in our next life, Krishna will arrange, we will have very high sadhu sangha.
to Krishna zaaranżuje nam, że w przyszłym życiu będzie mieć bardzo dobrą sadhusangę, czy taką wzniosłą.
And in that life we can go very far.
I w tym życiu będziemy mogli bardzo, i w przyszłym życiu możemy bardzo wysoko się wznieść.
But we must complete the course.
Ale musimy ukończyć swój kurs.
There is a course that we are all taking,
My przyjęliśmy
like in a university. You have to complete.
pewną lekcję, pewne seminar, no, kurs.
To musimy ukończyć.
Yes, so that course is called the process of Shraddha, developing all the way through the stages up to Bhav and finally to Krishna Prem.
Więc ten Etap się zaczyna od Śradhy, aż do Bhav, aż w końcu osiąga Krishna Premę.
And for the Vaishnava to gradually become elevated more and more.
I aby po prostu Vaishnava wznosił coraz bardziej i bardziej.
So now we are starting that process in this life.
Więc teraz zaczęliśmy ten proces w tym życiu.
In previous lives, we already had some connection.
Już w poprzednim życiu mieliśmy jakiś związek.
That is how we have now come here.
Dlatego właśnie tutaj przybyliśmy.
So if someone is telling you in this life, no, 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 you shouldn't go and associate and hear from this pure Vaishnava. He is outside of our institution,
Jeśli ktoś mówi nam, nie, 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 nie powinieneś udawać się do tego Wajsznawy, ponieważ on jest poza instytucją
and you are accepting this,
i wy to przyjmiecie,
this will only be for some time.
to tylko będzie trwało przez pewien czas.
Because at some point you will have to give this up.
Ponieważ w pewnym momencie porzucicie to.
Because this is a institutional conception.
Ponieważ to jest koncepcja instytucjonalna.
It has nothing to do with transcendental life.
To nie ma nic wspólnego z życiem duchowym.
Transcendental life means sadhu sangha.
Życie duchowe oznacza sadhusangę.
So this conception of sadhu sangha, siksa guru, like this, this is not properly understood in ISKCON.
Więc koncepcja sadhusangi, Shiksha Guru nie jest właściwie zrozumiana w ISKCONie.
So Srila Narayan Maharaj and all the great Vaishnavas, Gaur Govinda Maharaj, they all preached very strongly about sadhu sangha.
Więc wszyscy ci wzniośli Wajsznawowie, Sridhar Maharaj, Gaur Govinda Maharaj bardzo mocno nauczali o sadhusandze.
And if any institution will pass law, like legislation, that you cannot associate with sadhus, pure Vaishnavas, because they are outside of our institution, then this is not in accordance with the principles of the Shastra, of what has been given by Chaitanya Mahaprabhu.
Więc jeśli jakakolwiek instytucja wyda taką zasadę, że nie można przyjąć instrukcji poza daną instytucją, jest to wbrew siastrom i tego, co nauczał Chaitanya Mahaprabhu.
This is the main complaint that Srila Narayan Maharaj has against ISKCON.
I to jest główna jakby skarga Narayana Maharaja, jaką ma wobec ISKCONu.
And he told them recently, more than once, they have tried to approach him, some individuals, and he has told them, I will not waste my time unless you lift this ban.
Więc ja, ponieważ wielu z nich indywidualnie niejako zbliża się, przychodzi do niego, to on właśnie im mówi, że nie zmienię swojej jakby polityki, dopóki nie...
Nie będę tracił na to czasu.
Przepraszam, tak, nie będę tracił czasu, dopóki nie odrzucicie tej swojej jakby tej reguły, tego zakazu, tak, zakazu.
Ja bym mogła zadać pytanie. Oni twierdzą, Że w centrum, my mamy w centrum Śrila Prabhupadę. Oni na dzień dzisiejszy Narayana Maharaja. A co będzie, gdy Narayan odejdzie? Co będzie w centrum?
In ISKCON they are claiming that they have in the center Srila Bhaktivedanta Swamiego Prabhupada. Here devotees, they claiming that in the center there is Narayan Maharaj. But who will be in the center when Narayan Maharaj will leave this world?
You know, I already told that the relationship between any soul, any jiva, and any sadhu or guru, this is arranged by Krishna.
Już powiedziałem, że jakikolwiek związek z dżiwą czy z guru to jest zaaranżowany przez Krysznę.
So, Krishna will reveal
Krishna to objawi.
who is the living sadhu that you can go and receive help, spiritual instruction from.
Kto jest żyjącym sadhu, od którego ty możesz przyjąć instrukcję i pomoc.
Srila Prabhupada appeared out of nowhere.
Prabhupada pojawił się znikąd jakby.
No one understood who he was.
Nikt nie rozumiał, kim on jest.
Suddenly he appeared.
I nagle objawił się.
Suddenly he came to the West.
Nagle udał się na zachód.
No one knew who Srila Narayan Maharaj is.
Nikt nie wiedział, kim jest Narayan Maharaj.
Suddenly he came to the West.
Nagle udał się na zachód.
Now the whole world knows him.
Teraz cały świat go zna.
So Krishna has his way of revealing his pure devotees.
Więc Krishna ma swoje sposoby, aby objawić swoich czystych bhaktów.
If the only question is on our side, are we sincere?
Kwestia jest na naszej stronie, czy jesteśmy na tyle szczerzy.
Srila Gaur Govinda Maharaj said, are you really crying for Krishna?
Tak
If you are really, really crying for Krishna, then he will send his devotee.
jak właśnie Govinda Maharaj zwykł mawiać. Czy naprawdę tak płaczesz za Kryszną? Jeśli to robisz, to Kryszna ci pomoże.
So it will be revealed.
Więc to będzie objawione.
There are many good Vaishnavas,
Jest wielu dobrych Wajsznawów,
but Vaishnavas like Srila Narayan Maharaj, like Srila Sridhar Maharaj, like Prabhupada, they are not very easy to find.
ale właśnie Wajsznawowie tego typu, tego poziomu jak Srila Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Narayana Maharaj czy Sridhar Maharaj, to jest bardzo trudno znaleźć.
But they are there.
Ale są.
Krishna will reveal.
I Krishna to objawi.